No witam wszystkich z tej strony Wikussia. Właśnie y, dzisiaj jest sobota, mam nadzieję, że się spodoba ten kolejny odcinek z quizu. Mam nadzieję, że z quizu wam się spodoba, więc zaczniemy z jakim typem kinomaniaka jesteś. To będzie jedno quiz, bo niestety kolejne odcinki będą za tydzień, więc zobaczymy. Więc zaczynamy. Jaki gatunek filmowy lubisz najbardziej? Film przygodowy lub fantasy, romans lub dramat, horror lub film kryminalny, komedia lub film animowany. Czyli tutaj. Yy, ja zawsze lubiłam komedię i film animowany, bo bardzo uwielbiam bajki. Czasami lubię komedię, więc dlatego komedię i film animowany. Jak najlepiej oglądać się filmy? Yy, no z, z chęcią, że na laptopie to oglądam. Więc... O! O właśnie, to wybieram, bo yy, trochę tak yy, romantycznie siedzimy. Albo co? Z inną robię? Nie, z drugą połówką. Czyli ja z, z moimi przyjaciółmi, na przykład tak. Ile czasu pos- pos- poświęcasz na seansę? O Jezu. No dwie, trzy godziny. Czasami o dwudziestej oglądam filmy piątkowy wieczór i sobotni wieczór. Jak ja się kończy tak wolny dzień, to od razu jeszcze oglądam filmy o dwudziestej wieczorem, więc good. Czy przed obejrzeniem filmu czytasz jego recenzję? Yy. No tak, nie chcę marnować czasu na słabe produkcje. Tak, recenzję czytam, bo, bo bardzo tak się zastanawiam. Jaki film być, być dobry film? Musi być dobry film. Ym, o kurczę. Yy, kreatywny. Bardzo lubiłam kreatywny, więc dlatego kreatywny. Bardzo mi się podoba. Czy podczas seansu zdarza ci się płakać? O matko. Nie. Nie, przecież to tylko film. Ja nie płaczę wszystkiego. Więc no, jakie miejsca w sali są najlepsze? Ja na bardziej środkowe, bo ja siedzę w środkowym kiedyś w kinie. Ja środkowy. Na jaki film chętnie poszedłbyś się do kina? O kurczę. Ym... Sala samobójców hejter, nie wiem czy oglądałam to. Yy. Ale sama samobójców będę chodzić, więc wybiorę sobie to. Zrobię sobie sala samobójców hejter. Fajnie się ogląda ten, ten, ten fajny film. Naprawdę. Wybierz lepszą kinową przekąskę. To jest ostatnie. Czy popcorn, czasy, chipsy, popcorn, kawałek słodkiego, Szkliwe. Yy, ja na bardziej coś słodkiego jem. <laughs> Tropicie perełek. Na podstawie twoich odpowiedzi zgaduję, że to właśnie tym typem kinomaniaka jesteś. Wśród tysięcy filmów starasz się znaleźć te najlepsze, aby nie musieć marnować czasu. Chodzenie do kina i ocenianie produkcji to z pewnością jedno z twoich hobby. W dziedzinie filmu zdecydowanie jest profesjonalistą. O kurczę. I zapraszam, żebyście jak chcecie oglądać sobie fajne filmy, to zapraszam na sobotę. To możecie sobie obejrzeć w sobotę. Na jakieś, jak będziecie mieli jeszcze wolne jeszcze od koronawirusy, jeszcze jak jest, jeszcze są kwarantanny, to możecie sobie obejrzeć wieczorne filmy. Ja dzisiaj będę oglądać film o dwudziestej, bo są najnowsze filmy którego. I w piątek też obejrzę film o dwudziestej, więc ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się jeszcze na innych odcinkach, więc cześć, cześć!